Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Dzisiejsze ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu. Mąkę pszenną wraz z ziemniaczaną wyrabiam z masłem. Gdy ciasto będzie dobrze utarte, dodajemy cukier, proszek do pieczenia oraz cukier wanilinowy. Wszystko dokładnie mieszamy wraz z dodatkiem oleju. Wyrobione wszystkie składniki, powoli dodajemy jajko. Na początek jedno jajko, aby się zaczęło to delikatnie łączyć. Następnie dodajemy pozostałe jajka. Wszystko dokładnie wyrabiamy, aż składniki dokładnie się połączą. Gdy wszystkie składniki będą już połączone, wykładamy na formę. Ja zawsze wykładam na spód papierem, wtedy przy krojeniu ciasta forma nam się nie rysuje. Boki wysmarowane są tłuszczem, gdzie łatwiej wtedy odstaje ciasto nam. Rozprowadzamy równo po formie. Następnie przygotowujemy owoce. Jeżeli ja mam kwaśny rabarbar, dodaję odrobinę cukru pudru i mąki ziemniaczanej, aby owoce nie opadły na spód ciasta. Po to właśnie jest ta mąka ziemniaczana. Można przygotować z dowolnie nieprzygotowanymi owocami. Ja akurat robię rabarbar, do tego daję truskawki, żeby było ciasto bardziej kolorowe. Tak przygotowane ciasto pieczemy około 45 minut w temperaturze 180 stopni. Po upieczeniu ciasto posypujemy cukrem pudrem. Jeżeli Wam się film spodobał, proszę o subskrypcję mojego kanału.